Cześć, z tej strony Alex. W dzisiejszym odcinku będziemy odpowiadali na różne pytania. Mamy tutaj cztery zdjęcia, można wybrać siebie, można wybrać kogoś innego. Także jest ze mną dzisiaj ta modelka, Wiolka, psychofanka, jest ze mną dzisiaj Hubert, tak zwany dredziasty.
Psychofanka.
Siemano.
Jest ten, jestem też ja. Na tym będzie polegał odcinek. Ktoś coś ma do dodania jeszcze?
Ale no tak, no nie ma jak zauważyliście z nami kamerzysty. Kamerzysta jest w szpitalu, bardzo się źle czuje, jak zauważyliście na jego Instastory. Powiedział, żebyśmy nagrali odcinek jakiś na kanał, ponieważ no nie mamy niczego. Mam nadzieję, że jak najszybciej wróci do zdrowia i kolejny odcinek już będzie z nim.
Będziemy odpowiadać na pytanka. Ja osobiście nie wiem, czy chcę na nie odpowiedzieć, no ale już trudno. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba.
A, i oczywiście subskrybujcie tutaj nasz kanał. I like, like, like.
Like, like, like.
<laughs>
Kto chce pierwszy? Może zacznijmy odcinek?
On wysłał nam pytania.
Tak.
A ja się boję, ja pierdzielę, co to będzie? Jeszcze, że on ma tam za dużo do myślenia.
Nie czytałem je, więc może być grubo, naprawdę, może być grubo.
No, no to już się, już będzie dobry odcinek, już wiecie, nie?
Tak, więc
Po kolei może zacznijmy od Aleksa.
Dobra, to ja zaczynam.
proszę bardzo.
Pierwsze pytanie.
Więc lepiej, nie, niech zacznie, niech zacznie.
Dobrze, także pytanie numer one. Jeżeli musiałbyś kogoś uderzyć w twarz, to kto by to był? Dum, dum, dum.
Ojojoj, nikt nie może wiedzieć.
Także co? Ja odliczam, każdy niech odlicza po pytaniu.
Dobra.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, pyk.
Ale długo.
A kto jak odpowiedział, mogę wiedzieć? A, on sam sobie, na otrzeźwiałkę.
Ej, to chyba, czekaj, to cały policzek, jeden, drugi, nie?
Bo oni mają takie fetysze, bo za dużo się oglądali Kiss or Slap i niestety coś im się stało i bardzo chcą walić mnie w moją buźkę.
Ej, ej, nie, cicho. Nie, o tym nie mów, nie mów o tym, nie mów. Dobrze.
Dobra, bo on
Kogo chciałbyś pocałować? Szkoda, że nie ma kamerzysty tutaj dostępnego. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. O, ja wygrałam!
Ale słuchajcie, ej, ale, ej, ej, ej.
A ty siebie byś chciał pocałować? O, ale ty też tak samo wygrałaś, ty widzicie to?
Nie, nie ma kamerzysty, więc wiesz, spokojnie.
Aha, dobra, no, no, uważaj.
Ale żeby nie, żeby nie oglądać.
Ale ja, ja mu to mówię, ja mu to powiem. Ja jestem narcyzem, to każdy wie, jestem śliczny.
Jeju, ale to miłe.
Jestem śliczny.
Ja jestem niewinny jak coś, tak?
Dobra, Wiola czyta kolejne pytanie.
Dobra, dawaj.
Tutaj masz.
Dobra, trzecie pytanie. Kto według ciebie jest najbrzydszy?
No jedno z łatwiejszych pytań.
Cztery, trzy, dwa, jeden.
Ojoj, oj, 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 co się stało?
Wy, co wy tak serio, czy co?
Jak to wyszło?
No a nie?
To co, to jak już kamerzysty nie ma na tym, to już mnie nie szanujecie?
Ale o co ci, ale o co ci chodzi, no?
Ale nie denerwuj się, nagrywam
No ale...
Pytanie, jaki
odcinek.
Dobra, dobra, Boże, dobra,
narcyz?
Ale człowieku, chodź do nas, nagrywamy
tak, dobra, we trójkę nagrywajcie.
Co to ma być?
odcinek.
Nara.
No dobra, i tak pewnie przyjdzie za dwie minuty, więc spokojnie.
No, jakby był kamerzysta, to by tak nie zrobił.
Poczekam, poczekamy na niego.
Dobra, chodź tu!
Teraz moja kolej.
I co znowu?
Przeszedłeś już.
No i co? I będzie kolejne pytanie.
Ale już wróciłeś, tak? Nie będziesz odchodził?
Dobra, dobra.
Dobra, uspokój się już, dobra?
Uspokój się, ochłonąłeś. To teraz moja kolej. Kto najbardziej cię denerwuje? Kto najbardziej cię denerwuje?
No i chyba, że to jest łatwe pytanie, myślę, że widzowie to bardzo dobrze
Hmm, łatwo, bardzo łatwo.
Odlicz, odlicz.
wiedzą, nie?
Odłożę tutaj telefonik.
Może szybciej.
trzy, dwa, jeden. No, O,
Naprawdę?
Takie są
Ale
coś w tym jest.
fakty.
ja aż taka jestem wredna. Ale na, jestem aż taka wkurzająca?
Coś w tym jest.
Nikt nie potrafi tak denerwować jak ty.
Piszcząca? Jesteś taka denerwująca, piszcząca.
Tym jesteśmy zgodni.
Pani decybel, pani decybel.
Ej, ale on, on też was denerwuje, dlaczego?
Dobra.
Jestem Wiolka.
Ja, ja mogę...
Jesteście okropni.
Ja już mógłbym tu zrobić...
Wiola.
Teraz ja powinnam tak. Nie no, żartuję, nie jestem.
Ja już mógłbym tu zrobić stopkę.
Wiola.
Tu, tu powinna być stopka na tym pytaniu, tak mi się wydaje.
Dobra, ja zadaję kolejne pytanie, bo nikt mi nie daje dojść do, do słowa, jak zwykle. Także moje pytanie jest następujące.
Słuchamy cię.
Kto jest najbardziej zepsuty?
O!
Zepsuty, w sensie, nie wiem, gdzieś ma świeży oddech?
Zepsuty intelektualnie, popsuty, pewne sprawy skrzywiły mu myślenie i w ogóle.
A nie.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, pyk.
Również ta sama odpowiedź, moi drodzy. Również ta sama.
X D, nawet ja tak nie uważam.
A czemu ty wy... A czemu ty wybierasz mnie znowu?
No bo ty jesteś najbardziej ty, ty...
Jak dla mnie to dredziasty.
Nieważne.
No dobra, nie, to ja zmieniam.
Ja nie jestem zepsuty, ja jestem ułożony
No to w takim razie
Ale nie
inaczej.
spoko.
W inny sposób.
można tak.
Ile ma... I, dobra, czyli Wiolka.
Ale ty, on jest nienormalny, ty nie umiesz zaakceptować tego siebie. Mówię prawdę, co mam kłamać?
Ale statystyki
Ale
Ja też mówię
mówią same
spokojnie,
prawdę.
za siebie.
ale nie mamy się kłócić.
Zobacz. Tak, statystyki.
Bo jak ja bym miała, nie wiem, tak o jak ty wybierasz, to bym... Ty jesteś nienormalny.
Ja jestem smutna i zła, ponieważ nikt mnie nie wybiera. Kogo najbardziej lubisz? Oczywiście znowu nie ma kamerzysty, więc nie mogę go wybrać, no ale...
Ale to jest takie właśnie trudne.
Kogoś wybiorę. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
No ty, no widzicie to?
Znowu siebie?
Mimo wszystko, za wszystkie żale, wszystkie
Ej, ogólnie...
Mimo tego, że nas tak denerwujesz.
straty i tak, mimo wszystkiego.
Ogólnie... Ogólnie na tym odcinku to wyjdziesz na najbardziej głupiego i chorego, no...
Ale spójrzcie na siebie.
Ja Wiolkę lubię, jest nienormalna, ale ją lubię, y, jakoś potrafię ją zaakceptować.
No mnie też ktoś lubi, widzę.
Jeszcze no też.
Jakoś, jeszcze jak.
Ale no ty wyjdziesz najbardziej na nienormalnego, wiesz o tym, bo to jest chore.
Dobra, nie mów mu.
Ale wy tak zawsze do mnie mówicie, a to jest nieprawda i ja to wiem.
Takie ciekawe pytanko. Gdybyś musiał zjeść czyjeś zwłoki, to czyje ciałko byś najchętniej skonsumował?
O, mrał, ja już wiem, ja z chęcią, z chęcią, miłą chęcią.
Kamerzysta, jak będziesz to oglądał, to jesteś obleśny.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. No.
Ogólnie dredziarz jest dla mnie jak małpa, więc jakbym zjadła małpę, chociaż
O, o,
O!
zwierzę...
Pierwszy raz się Wiolka z tobą zgadzam.
smacznie.
Ja się nie dziwię, że nie chcieli, żebyście chcieli mnie zjeść, bo
Tak? Zgadzasz się? O! Chociaż w
Ja nie...
ja sama siebie też bym schrupała.
końcu.
Ja już nic nie mówię.
A ty kogo dredziasty brałeś?
No oczywiście, no chyba wiadomo.
No oczywiście, że mnie.
No, a, a ty byś...
A, bo kamerzysty nie ma.
Ja w ogóle nie rozumiem jego odpowiedzi na to pytanie, ale dobra.
No bo ja, moim zdaniem, ty jesteś jak małpa, ale ja szanuję zwierzęta, no ale ty jesteś taką...
Dobra.
To jest człowieku, człowieku małpa. <laughs> Widzicie to? To jest człowieku małpa, więc tak zjadłabym go, no. Co ty masz w głowie, kamerzysta? Według ciebie, kto zjadłby kupę?
Co? Jak? Gówno?
Cicho bądź. Według ciebie, kto zjadłby kupę jako pierwszy, gdyby został do tego zmuszony i dostałby na więcej pieniędzy?
Ale głupie to jest, to jest tak głupie, że aż nie wiem, czy mi
Wiadomo kto.
No bo...
się chce odpowiedzieć.
Dobra, wiadomo kto.
To. No nie! Nie śmiej się.
Ale to co?
Bo ja już podejrzewam, bo ja robię różne dziwne rzeczy w życiu, ale bez przesady, no.
Ale to musimy odpowiadać na wszystkie pytania?
Dobra, Ra, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
I, i oni się śmieją ze mnie.
A, czyli jest...
Pół na pół.
Czyli dwa na dwa.
Dobra, ale wiem, że wie, wiecie dokładnie, że bym tego nie
Ta logiczne, że
No i
zrobiła,
to jest
co?
tylko chcieliście mi zrobić na złość.
prawidłowa odpowiedź.
Ty też chciałeś mi zrobić na złość, bo ja mówię szczerze, a oni po prostu chcą się na mnie zemścić, bo ja jestem najgorsza tutaj.
Dobra. Dobra. Dwa na dwa, nie masz co... Już nic nie ugrasz, tak? Już nic nie ugrasz, tak?
Bo jestem tak wkurzająca, że oni, no.
Tak nie jest. Nie pisz. Nie pisz, proszę.
Nie pisz.
Nie wiem, czy chcę odpowiadać, no ale w sumie...
A jakie było pytanie?
<laughs> Jakie było pytanie?
Dobra, dawaj pytanko.
Kto ma najwięcej pryszczy? pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Ja nie wiem, ja się obawiam.
Ja mam najwięcej pryszczy. Ja tylko dobrze to zakrywam, nie?
Ja się obawiam, tak?
No właśnie,
Ja nie wiem,
Nie mam da-
jakby
szpital,
Hubert.
filtry na Instagramie
lekarz.
Hubert się malował, to też by nie było
dają.
Ja się nie, ja się nie maluję,
widać.
Ale nie, no tak szczerze, to pół na pół.
ale przynajmniej się nie maluję i nie oszukuję. Ja się nie maluję, nie
Bo
Czyli jak? Pół na
oszukuję.
widzicie to, to całą twarz to jest jeden wielki
pół to z kim?
Zrymowało się.
pryszcz, nie?
Dobra, a, ostro. Jeśli musiałbyś się pozbyć jednej osoby, kogo byś zabił jako pierwszego? Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
O nie, nie.
O ty, ja ładniejsze paznokcie za to.
A, a ty, Hubert, kogo
Ja po prostu
No ja nie mam ich.
wybrałeś?
siebie.
Nie.
Ale bym jej...
No nie mów tak.
Nie, to nie chodzi o to, bo ja nie, ja nie...
Nie powiem tego. A ty co pokazałeś?
Ja wolałbym y, siebie zabić niż kogoś niewinnego człowieka, jak
Mnie pewnie pokazałeś.
A ja nie pokazałem
A widziałem tak.
niewinny.
niewinnego człowieka.
Jakim prawem? To jest pytanie, kto by mnie pierwszy okradł? To pewnie chodzi, kto by okradł kamerzystę, bo to przecież on pisał pytanka. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Ale to była naj, naj, najrozsądniejsza odpowiedź
Telefony dzwonią.
No oczywiście, że
chyba. Dla wszystkich
A czemu ja
tak.
dobra.
mam...
Najbardziej pazerna na hajs.
Idealna odpowiedź.
Tyle razy już e, czytałam macie.
Nie.
Cieszcie się.
Nie, nie, uwierzcie, że nie.
Masz
Ja,
Cieszcie się
co
ja mówię, ja
tym.
chcesz, rób co chcesz.
odpowiadam prawdę.
Oczywiście, żartuję.
Prawdę.
I wyłączcie ten telefon.
A kto, co za
Idź wyłącz, bo to wiolki jak zwykle.
Jest.
Mój? Dobra. Kolejne pytanko. Kto jest najmądrzejszy?
Pytanko, kolejne pytanie. Uuu, ale łatwa odpowiedź, ha, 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 ha.
Ale to tutaj nie ma takiej osoby.
Jest.
Pięć.
Nieskromnie.
Cztery, trzy, dwa, jeden.
Jesteśmy z dredziarzem
Lecę na siebie.
On jest najmądrzejszy!
nieskromni po prostu.
Widzicie to?
Niestety, jesteście, niestety macie coś z głową i
Myślę, że nawet widzowie też wiedzą,
Ale tutaj się z wami
wydaje mi się...
że nie jesteś najmądrzejszy,
zgodzę. Tutaj się z wami
Ale...
niestety.
zgodzę.
Wy mnie, wy
Wiadomo, to ja.
Tu jest...
mnie
Ja,
Tak.
przekrzykujecie w tym momencie, nie dacie mi dojść do słowa i to jest już zniewaga i wy nie umiecie
ja, ja.
Zamknij ryj.
się zachować, czyli jesteście głupi. Bo nie mogę nawet nic powiedzieć i mnie przekrzykujecie.
Ale prawda jest taka.
No
Taka
Prawda jest
tak,
jest prawda.
taka.
ale to ty masz tatuaż na mordzie, a nie my, nie?
Prawda jest taka.
Znacie jego Instastory, chyba wiecie, jak go oceniać, nie?
Nie.
I myślę, że widzowie wszyscy by tak samo postawili. W komentarzach możecie pisać, nie?
Aha, wy to mówicie do mnie, tak? A, bo się wyłączyłem się na chwilę i nie
Nie!
<laughs>
słyszałem.
Jesteś za głupi, żeby to zrozumieć, co mówimy ogólnie, nie?
To jest najlepszy pomysł, żeby się wyłączyć.
Wyłączyłem się i nie wiedziałem, co do mnie powiedziałaś.
To włączysz się.
Dobra, kolejne pytanie. Do kogo czujecie największy respekt?
Szczerze, postawiłabym do kamerzysty.
Już nie wiem. No ja
Ja też.
Tak szczerze.
też.
Gdyby tu tak, byłaby taka możliwość. Kamerzysta, no jednak kamerzysta,
Tak, ale jeżeli
Ja bym
tak?
nie ma go...
postawił na tego, kto mi gotuje na co dzień, także...
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Umiesz liczyć. Ale ogólnie...
Jako z jedną osobą mogę z nią normalnie porozmawiać. O, ona, no ona jest ona, ale mogę z nią pogadać.
Powiem wam tak.
Ten to małpa, to wiecie co? Ten to...
Wiecie co?
A ty się teraz wypowiedz, no.
Chciałbym się wypowiedzieć.
To i to będzie mądre.
Mogę w końcu, mogę w końcu się wypowiedzieć, czy nie mogę? Czy już nakłapaliście jęzorem na
Możesz wrócić do słowa.
No dawaj, no mów!
prawo i na lewo? Ja po prostu Wiolki się trochę boję, tak? I dlatego tak mówię, żeby nic mi później nie zrobiła. Żeby wiedziała, że czuję do niej respekt, bo jakby nie czuła do niej respektu. Wiecie, jakby się to mogło skończyć.
Ale jakie to słodkie! Jestem z siebie dumna ogólnie. Jestem z siebie dumna. Pół śmierdzisz. Dobra, dawaj dalej.
Teraz ja zadaję pytanie. Kto jest najbardziej pracowity? pięć, cztery,
Pracowity, hard working.
Ale to kamerzysta.
trzy, dwa, jeden, dwa, jeden, pięć.
Prosta odpowiedź. Bez żadnej krępacji.
Co to wy na siebie
A ja...
Ja pracuję nad sobą.
daliście? Mi się wydaje, że
Ja moim
Ja
jednak...
zdaniem, że dużo robię, nie?
pracuję nad sobą.
Mi się wydaje, że tak Alex, ponieważ on z kamerzystą przecież w Warszawie tyle czasu byli, robili nowe piosenki i w ogóle.
W końcu ktoś to docenił.
Tak mi się wydaje. No wiadomo, że największy
W końcu ktoś to
Nie, no dobra, no,
pracownik.
doceni.
ale ja też patrzę też w całokształt, bo też ja tutaj dużo robię, dużo załatwiam, tak?
Dobrze, bo on, on, piątka, on, on to po prostu później
Więc
Yo.
zobaczy i no.
też robi duży,
Zobaczy i
Tak.
dużo robisz, no ale wiesz, o mój
tak.
No.
ulubiony serial. Ale też dużo robisz, no ale też uważam, że ja też jestem
O.
Dobra, kończmy, kończmy te pytanka.
ogólnie, no, no nie robię, nie?
Wydaje mi się, że widzowie już za dużo się dowiedzieli i...
Dobra.
Nie, no jeszcze jedno!
Nie no, jeszcze jedno.
Y
Ostatnie pytanie!
Dobra, dać ci wyzwanie.
Dobra, dajcie mi powiedzieć. Kto ma największe szanse na zostanie celebrytą w przyszłości?
O, łatwo.
Pięć,
Nie no, nieprawda,
Cztery,
cztery, trzy, dwa,
to tak cięż, ciężkie pytanie, bardzo ciężkie pytanie.
dwa, jeden.
jeden.
Ogólnie tak, ale moim zdaniem, no bez kitu też tak, mają rację, nie?
No, będziesz...
Ale ja też myślę, że jestem w stanie, nie? Tylko muszę się bardziej...
No.
Aszkara!
Ale no on niestety jest...
Musisz sobie zrobić więcej tatuaży na twarzy.
No widzicie, widzicie co on tu ma, no to sorry.
Tak, dobra, wszystko zależy od tatuaży, wszystko zależy od dziwnych rzeczy i...
I ma najwięcej follow na Instagramie.
Dobra, to nie, to się nie liczy.
Ja powiem inaczej.
<laughs> Chodźcie na
Chodzę
Ja, ja, się nie,
Instagrama.
wszędzie, każdy wie dlaczego, także...
ja się nie promuję, nie, ja się wcale nie promuję, nieprawda.
Bo ja mam najmniej.
Ja i tak jestem celebryta już bez celebryctwa.
Nieprawda, ja takich rzeczy nie robię.
Na
Niech
Dobra, kończymy odcinek, mogę go zakończyć?
nazwisko.
Nie.
To kto kończy?
Dobra, czekaj, dobra, kończ go, bo to...
Nie, to nie, nie, to nie.
No dawaj, chodź, żartowałam, dawaj.
Ej, no Hubert, skończ odcinek.
Ja posłyszałam.
Także mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zostaniecie subika, zostawicie tam na dole subika, subika, subika i widzimy się w następnym odcinku.
Już z kamerzystą wtedy!
<laughs> Z kamerzystą.